No hej, hej, siemano, to Leonek122. W poprzednim vlogu mówiłem o użytkowniku DR Center, który grał w Minecrafta. No, a dzisiaj będzie taki dosyć bardziej profesjonalny jeszcze gracz, który gra nie tylko w Minecrafta, ale też i w Assassin's Creed'a no i różne takie tego typu gry. Mówię o właśnie użytkowniku cedrowa1. Użytkownik ten to według mnie bardzo dobry gracz. Gra na przykład powiedzmy w Assassin's Creed'a, kilka serii ma, w Minecrafta, zresztą zaraz zobaczymy tutaj jeszcze. Zresztą to jest według mnie w ogóle gracz, który jeden z najlepszych według mnie. Co mogę powiedzieć? Jeszcze gra w Arkanie, proszę bardzo. Zaraz wam pokażę zresztą. O, proszę bardzo, Arkania, Risen, Minecraft, odcinki informacyjne. Wszystkie widziałem, też polecam. No także, no cóż. Widziałem nie jeden odcinek, nie dwa. No wszystkie w ogóle widziałem odcinki, co ja będę wam mówić. Najlepiej według mnie grał w Wiedźmina dwójkę. Chociaż przyznam się, że grając w co niektóre gry, w jakąś tam grę, na przykład powiedzmy takiego Assassin's Creed'a, zauważyłem, że w co niektórych momentach coś mu się przecinała ta gra. Być może to przez wymagania sprzętowe, no bo wiecie, bo czasem gra, no zazwyczaj teraz te gry dosyć dużo miejsca zajmują na dysku. No i no co? No to są dosyć ciężkie gry, wchodzi dużo mega czy tam giga do komputera, zależy jeszcze jaka to gra jest, bo teraz są terabajty, tak samo, nawet nie wiem, czy to wiecie. Dobra. <clears throat> No widać z tego, co też oglądałem, najbardziej w ogóle mnie ośmieszył filmik Zielarnia Team. Ta piosenka, która jest chyba, nie wiem, przeróbką jednej z piosenek zespołu Bee Gees, czy jak oni tam się nazywają. No i powiem wam, że mnie ośmieszyło to nawet. A jeszcze jest taki filmik Wiedźmińskie Testy właśnie. Gdzie, no jak widać, cedrowa1 trenował umiejętności wiedźmińskie.
I ma wiele kanałów, które warto polecić, na przykład powiedzmy takiego LP Filip 97, czy na przykład DBDW, czy DBDW, czy jak tam się to czyta, nie wiem. No, widać, że to jest bardzo szanowany chłopak. Gracz z niego, mówię, bardzo dobry. No sorry, że się powtarzam, sorki jak coś, nie? Ale najbardziej podobało mi się właśnie Assassin's Creed i Risen właśnie. No. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No, Minecrafta, jak widziałem jego odcinki z Minecrafta, no to cóż, te lochy i w ogóle to wszystko, ja jestem ciekaw, jak on to robi, że nie wiem, czy to on dociera do tego wszystkiego, jakoś tego szuka, czy to on sam buduje to wszystko, tego nie wiem, ja wam nie powiem. No cóż, bo bym chętnie kiedyś zagrał w to, ale nie mam czasu w ogóle. Albo w tego Risena, albo w Assassin's Creed'a, czy Wiedźmina, czy właśnie Amnezja, Mroczny Obłęd. Gry te wszystkie są z jakiegoś gatunku chyba z przygodówek jakiś czy coś, chociaż ja tam nie wiem. Chociaż wyglądają troszkę na takie, no, nie wiem, takie science fiction trochę tam nawet widzę. Wiecie, stwory w ogóle, nie? Sam zresztą nie wiem, co to za gry. Bo ja, co mogę się wypowiedzieć na temat gier, w które, no cóż, nie grałem, nie? W dodatku niedawno zakończył serię Brotherhood, czyli Assassin's Creed Brotherhood. Jeszcze Wiedźmina dwójkę zakończył, no i jeszcze Assassin's Creed 1. Ale jak tu piszę, że jeszcze odcinki nie zostały wysłane wszystkie. Chyba, ja nie wiem, jak to jest. Aktualnie gra właśnie w Amnezję, Arkanie i te pozostałe Assassin's Creed, które ma. No. Ciekaw jestem, czy mój drogi kolego jesteś zainteresowany zagraniem w Serious Sam drugie starcie właśnie, bo gra też dosyć warta uwagi, nie wiem, czy ci się spodoba, czy nie. Ale myślę, że gdybyś chciał, to byś mógł pograć w to.
Naprawdę gierka warta uwagi, dużo akcji jest, zresztą jak w Wiedźminie i w ogóle i tych innych grach, w które ty grasz. Myślę, że jakby się popatrzył, jak w to się gra, myślę, że spodobałoby ci się. Mi się naprawdę podoba. Także, no cóż, co mogę powiedzieć? Na koniec powiem tak. Subskrybujcie jego kanał, oglądajcie filmiki, komentujcie go. Warto obejrzeć każdy z jego filmów. No, to jak na razie, no cóż, tyle. Na razie.